Bella, gdzie jesteś? Odezwij się!
To.
Bella!
Co robisz?
<laughs> Ja siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
I dzisiaj jesteśmy w zabawie w chowanego w Minecrafcie i będziemy chowali się jako Vicia. Jak widzicie, ona już tutaj jest i my też się możemy zamienić w Wicie, słuchajcie. Także zobaczymy, jak dzisiaj nam to wyjdzie. Napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra dzisiejszy odcineczek. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicki niezbędnik gamera dla fanów Vito. A my lecimy z tym odcinkiem i ja chowam się pierwszy, standardowo. E, tam masz mieczyki właśnie, diamentowe.
Dobra, okej.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Spoko.
Dobra, ja się tutaj tylko zamienię Wicie i lecimy.
A do ilu?
E, do ilu? Do dwudziestu możesz liczyć w sumie. I dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na mapce Simscraftowej i tutaj właśnie będziemy się chowali, e, bo nie było żadnej fajnej mapki, więc jeżeli macie jakieś fajne mapki i chcielibyście je nam wysłać do zabawy wchowanego, to zapraszamy was do wysyłania na maila mapy małpa vitoteam kropka p l.
No dobra.
A ja próbuję się gdzieś tutaj schować, ale nie mam pomysłu gdzie, słuchajcie, żeby jakieś fajne miejsce tutaj wybrać sobie.
Hehe.
Uuu, co tu jest? Dobra, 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 czekajcie. Muszę znaleźć jakieś fajne miejsce. Dobra, jak ci idzie liczenie?
Dwanaście.
A dwanaście.
Mhm.
Dobra. Okej.
To ty się już chowaj.
Ja już jestem schowany, więc w sumie możesz e, lecieć. trzy, dwa, jeden, start.
Dobra.
cztery minuty na znalezienie, słuchajcie, kilka wić. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, jest schowanych na mapie tutaj. E, w sensie, jest, są po prostu na mapie i one atakują, jeżeli się je zaatakuje, ale mają bardzo mało H P ogólnie, więc e, na luzie można je, je atakować.
Aha. Dobra.
E, no i zobaczymy, czy Belli uda się mnie znaleźć. Ja, słuchajcie, będę tutaj stał i, wiecie, kombinował troszeczkę.
Okej, dobra, to on gdzieś tam jest. <laughs> Gdzie on może być? To jest za dużo tych wici.
Jak za dużo?
To to jest bardzo podejrzane. A tam jedna jest taka wicia.
To jest niemożliwe!
Ale...
Skąd ty wiedziałaś, że ja tu jestem?
To jesteś ty?
Uciekam, musisz mnie załatwić, oczywiście taki jest...
To jesteś ty?
Serio, no myślałem, że mnie tam nie złapiesz tak szybko.
Ja! Mogłam tego nie mówić tak szybko! To byś nie ucieknął. A ja teraz, słuchajcie...
Nie uciekł chyba, <laughs> nie, nie uciekł.
Nie uciekł. A ja teraz mam <clears throat> mało jedzonka.
No to masz problem.
No i teraz już szybko nie biegam. No i ja już cię nie widzę.
<laughs>
O, to ty? Nie?
Ej, serio udało się uciec? A nie!
<laughs> Jest!
Koniec, spadłem, słuchajcie. Niestety, Belli mega szybko poszło, minuta tylko.
Ja jem, bo ja zaraz padnę.
No mega szybko.
Hehehe.
Dobra, zamieniaj się, e, oddaj mi mieczyk tylko.
Bo ja dobra jestem. A ja miałam swój! Więc sobie tam weź.
Aha, no dobra, okej. E, to ty się teraz chowasz, e, więc ja tutaj wyzeruję czas, dobra.
Mhm.
E, Bella kilka wici załatwiła tutaj, widzę. One co sześćdziesiąt sekund, słuchajcie, się spawnią z powrotem, także e, jest spoko ogólnie, dobra.
Dwie załatwiłam tylko.
Uwaga, trzy, dwa, jeden e, i start. Ja zaczynam odliczanie i widzimy się, jak już skończę odliczanie i będę szukał Belli. Okej, słuchajcie, Bella już się schowała, więc zaczynamy. trzy, dwa, jeden, czas start. I ja lecę, słuchajcie, i szukam tutaj Belli, zobacz.
A ile czasu masz na ten?
cztery minuty, cztery minuty.
Ja ci nie mam jak sprawdzić.
cztery minuty i ogólnie...
Dobra, okej.
Yy, coś chciałem powiedzieć?
Co?
A, jest jeden zero dla ciebie. Dobra, pyk.
No, wiadomo.
Ej, Bella może do swojego domku się schowała w sumie. Czekajcie, zobaczymy.
Chła, chła.
Ona mogła się gdzieś dobrze schować. Ja pierwszą kryjówkę taką słabą na maksa wybrałem, no bo... No, stanąć sobie na górze i słuchajcie, się nie ruszać, to był dobry, zły pomysł. Yy, ale chciałem tak, słuchajcie, zrobić, bo chciałem widzieć po prostu Bellę, jak sobie chodzi.
Dobry, dobry.
Żebyście wy też widzieli to.
No właśnie.
I dlatego tak to wyszło.
Zgadza się.
Yy, także ja bym musiał perspektywę Belli dodawać, słuchajcie, yy, do tej serii, bo wtedy byłoby na pewno dużo lepiej, bo ja mógłbym też się schować w jakimś miejscu i się nie ruszać, tak jak Bella to robi na przykład.
Ja wiem. To już chciałbyś.
<laughs> I wiecie, i wtedy wy też wszystko byście widzieli, bo nie chcę, żeby było za nudno dla was.
<laughs>
Dobra, tutaj nigdzie jej nie ma, wszystkie prawie wicie załatwiłem, zobaczcie, pyk.
Chła, chła, chła.
Gdzieś w wodzie może jest? Co one tak do wody wszystkie tutaj się pchają?
Gdzieś w wodzie może jest?
Dobra, już minuta minęła, Bella już mnie wtedy znalazła.
Bo chcą się kąpać, jest ciepło.
A ja jeszcze jej nie znalazłem.
Haha!
Coś czuję, że mogę przegrać w dzisiejszym odcineczku.
Tak.
Oj, niedobrze, niedobrze.
Przegrasz, cwaniaczku.
Dobra, gdzie ona jest? Tutaj jej nie ma. Dobra, szukamy, słuchajcie. Ona na pewno jest w jakimś budynku.
No szukaj.
Siedzi i się nie rusza, słuchajcie, gdzieś się dobrze schowała.
Na pewno jest w jakimś budynku.
O, tutaj nie ma, dobra.
O, dwie minuty minęły?
Nie, jeszcze nie, minuta trzydzieści.
Co ty gadasz?
To nie ona. To też nie jest ona.
To ja mam jakiś inny czas.
Dobra, gdzie ona może być?
Nigdzie.
Patrzę, słuchajcie, ale nie widzę nigdzie jej.
Patrz, patrz.
Dobra, i powiem wam, że ta mapka jest spoko do chowania się, nawet.
No, tak.
Bo jest dużo tutaj miejsc takich fajnych. Dobra, pyk.
To jest bardzo dużo.
Jest bardzo dużo właśnie miejsc takich do schowania się dosyć dobrze.
Tak.
Pyk.
Co?
Ty weź, przestań.
Co? Znajdź mnie.
No szukam przecież cały czas.
Cwaniaczku.
To nie jest takie easy tutaj, niestety.
Hmm, Już na pewno jest ponad dwie minuty.
Nie, no jest dwa szesnaście, spokojnie. Jeszcze mam mnóstwo czasu.
O, zaraz będzie.
Nie będę się stresował.
Zaraz będzie koniec czasu.
Tutaj, dobra, gdzie ona jest?
Nigdzie jej nie ma w ogóle.
Uwaga, dobra, dwa trzydzieści w takim razie pewnie.
Czekajcie, tu ktoś stoi.
Nie, nikt nie stoi.
To nie ona. Jejku, gdzie ona się schowała, słuchajcie? Tu nigdzie jej nie ma.
Gdzie ta Bella?
Ej, no przebiegłem całą mapę i nigdzie ciebie nie ma.
Nie, nie, nie.
Gdzie jesteś?
Ej, jestem tu na mapie.
Ale ruszasz się, czy stoisz w miejscu cały czas gdzieś schowana?
Stoję.
O, no to tak myślałem właśnie.
Bo to jest chowanego.
Że tak jest, dobra. Słuchajcie, ja jej nie znajdę chyba.
A nie dalej.
Coś tak czuję, że będzie, że będzie problem na maksa. Jeszcze teraz speed mi się skończył. Dobra, tu jest Otif, tutaj jej nie ma.
O nie.
No, no gdzie ty jesteś?
Jak zos...
Każdy domek sprawdziłem, wszystko sprawdziłem. Ty mnie widziałaś w ogóle?
A to... Nie.
No to gdzie ty jesteś?
Na zewnątrz.
Ty coś oszukujesz tutaj. Ja jeszcze nie mogę teraz jej gonić, słuchajcie, bo nie mam jedzen- jedzonka w ogóle.
No, to jest najgorsze.
To jak ty mnie nie widziałaś, jak jesteś na zewnątrz, jak ja całą mapkę przebiegłem?
Ale nie muszę być na górze.
A gdzie? Pod ziemią gdzieś?
Ole.
Jak tutaj nie można nigdzie pod ziemię wejść przecież.
Może. Jak nie można?
No nie można.
A kto tak powiedział?
No ja tak powiedziałem.
Wcześniej, ale wcześniej nie. Co ty robisz? Co ty robisz?
No szukam gdzieś pod ziemią jakiegoś miejsca, no i tak nie mogę biegać szybko, więc jest oszukane to.
Ale nie powiedziałeś, że nie można.
Czy tu nie ma nigdzie dziury pod ziemią? No ja tutaj byłem już. No tu jest jedyna dziura, słuchajcie, pod ziemią.
<laughs> Hop, hop, hop.
Dobra, już minął czas, gdzie jesteś?
Koło restauracji.
Pokaż się. Gdzie koło restauracji?
Tu skaczę. Tu skaczę.
Ja cię kręcę, ale bez sens. Nie można się chować w takich miejscach, oszuście jeden.
Nie bij mnie, nie bij mnie! <laughs> Dlaczego?
dwa zero przegrywam, to jest niemożliwe.
<laughs> Ale to jest śmieszne.
Dobra, zamieniam się. Eee, nienawidzę tego chowanego.
Dobra.
Bo właśnie przez to, że jest ta perspektywa bezsensowna, słuchajcie, że ja muszę y, być w takim miejscu, żeby było cokolwiek widać. Ona stanie w takiej dziurze i ma w nosie, słuchajcie, wszystko. I wtedy nic nie widać, właśnie o to chodziło mi. Że to jest bez sensu.
A jaki problem nagrać perspektywę?
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Dobra. Już?
Czekaj.
Co robisz?
Nic. trzy, dwa, jeden, start.
Ej!
Co? Wyzerowałem, start, wystartowałem czas.
Jesteś na game modzie?
Nie.
No dobra. Raz.
Szukaj. Nie, już możesz szukać, ja już się schowałem dawno.
Ale idź gdzieś indziej. Tak, schowałeś się.
No serio.
Przecież wiedziałam, że to ty tu stoisz.
Już czas wystartował, dawaj, lecisz.
Idź, schowaj się!
A gdzie ty jest?
To nie ty?
No nie jestem, nie ma mnie. Dawaj, dawaj.
Ty jesteś pewnie gdzieś tam.
Już czas leci ci. <laughs>
A co ty narobiłeś?
No nic nie narobiłem. Szukaj.
A czemu to jest szkło takie rozwalone?
Bo było takie cały czas.
A...
A ty się podbudowałeś gdzieś pod ziemię?
No co ty, zwariowałeś?
No co? Czy zamieniłeś się w totalnie coś innego?
Nic się nie zamieniałem, jestem normalnie cały czas Wicią.
A to się dziwnie śmiejesz.
Dobra, dawaj, szukaj, szukaj, masz dużo czasu jeszcze. <laughs> Ja po prostu twoją taktykę obrałem, żeby... I teraz siedzę, nic nie widzą widzowie w ogóle.
Nie, niemożliwe.
<laughs> Możliwe.
Nie zrobiłbyś tak.
Zrobił, zrobił. Oczywiście, żebym zrobił.
Nieprawda. Gdzie on jest? Tatu stoi ciągle.
Muszę się schować.
Weź nie ściemniaj.
Ojejku.
Nie ściemniaj mi to.
O nie, idzie, idzie. Uciekam.
No tak, na pewno.
Uciekam, uciekam.
Uciekaj, szybko, bo nie zdążysz.
<laughs>
Co? <laughs> Co?
Bella, co tam słychać?
<laughs>
To ja, Vicia!
Weź się!
Co tu się dzieje, słuchajcie, o co chodzi?
O, siema.
Bella, zostaw mnie! Ja idę do Wita.
Nie będziesz szła do Wita.
<laughs> Będę!
Nie, bo ja ci zakazuję.
Już idę! Dobrze się schowałam, nigdy mnie nie znajdziesz.
Nie. Znajdę cię zawsze.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ja jestem tak schowany, że nie ma szans, żeby ona mnie tutaj znalazła. Nie ma takiego, już mogłabyś się podać w sumie.
Nie, bo ja wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzie?
Gdzieś na końcu mapy jesteś.
<laughs> Co to znaczy na końcu mapy?
No, gdzieś jesteś skitrany.
No, tak samo skitrany jak ty byłaś skitrana. <laughs>
Ale zrobiłeś w sumie tutaj takie obramowanie tej mapy.
No tak, i dalej nie można wejść.
Aha. Aha!
dwa trzydzieści, Bella. Ty ma... I ty za to, że się tak schowałaś, masz trzy minuty dzisiaj tylko.
Poczekaj! Ale ty wyłączyłeś z tego obiegu swój dom?
Co?
No z tej mapy.
No przecież, że mój dom jest poza obrębem mapy.
Dlaczego tak?
No bo tak wyszło.
Aha. A to ty jesteś?
Tak mi się zbudowała ściana, no co mam poradzić?
Aha.
Bella, Bella, gdzie ty jest? Oj. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Co?
O, widzę ciebie. Siemanko.
Ej, no to jak to? Ty mnie widzisz?
Widzę, widzę.
Bo przecież widzę, że jesteś w posągu. Nie.
Co? <laughs> Zwariowałaś? O, o, idzie na policję, patrzcie.
Zwariowałaś? Gdzie on jest? <laughs> Ale jak się skończy czas, to poczekaj!
<laughs> Na co?
Bo muszę cię... O, jesteś w więzieniu?
A na co mam poczekać?
A cześć. Czy... Aha, to nie ty. Aha.
Nie, tam w więzieniu nie, tam jest inna Wicia.
Hm.
Hmm.
Ty jesteś gdzieś tu.
<laughs>
Nie?
Nie ma mnie nigdzie. dwadzieścia sekund zostało, słuchajcie.
Ja wiem. Ty zrobiłeś się duchem.
Więc Bella mnie nie znajdzie nigdy. Jestem bardzo dobrze schowany, zobaczcie na to.
Zrobiłeś coś nie fair. Na pewno zrobiłeś coś nie fair.
Bardzo fair wszystko jest.
Poza tym ja nie mogę teraz biec, poczekaj. Ja muszę cię i tak odnaleźć. Wiem.
Dobra, czas minął, koniec.
No dobra, ale ty jesteś tam, leżysz.
Nie jestem tu, popatrz.
Nie. A ty cwaniaku. Tak myślałam, że jesteś na samej górze.
Tutaj był taki komin w sumie i tutaj się schowałem. Ale na początku byłem tutaj, za ścianą. Ale mówiłem, że nie będę oszukiwał i się przeniosłem tutaj.
Gdzie? Za ścianą? A za ścianą!
Ale tu... Ale <laughs> przeniosłem się tutaj później.
Wiedziałam, że coś ściemniasz.
Dobra, całkiem dobre miejsce udało mi się znaleźć, tylko no trochę w innym miejscu.
Ty jeden ty.
Dobra, nieważne. E, teraz ja szukam, więc mam dwa jeden. Może być remisik.
No.
I rozstrzygniemy to walką na końcu jak coś, ale czuję, że Bella wygra chyba.
Mhm.
Dobra, trzy, dwa, jeden, ja szukam i czekam, słuchajcie, aż Bella się schowa i widzimy się za chwilę, jak będę ją szukał.
No dajcie.
Okej, Bella już się schowała, więc zaczynamy. trzy, dwa, jeden, czas start. Mieczyk mamy? Mamy, dobra i lecimy. Okej, mów ciepło, zimno.
No pewnie.
<laughs> Ej, no ułatw mi trochę, bo jest tu bardzo ciężko znaleźć kogoś.
Wcale nie jest ciężko.
Ciężko jest. Bella, gdzie jesteś?
To jest jedna wielka łatwizna.
Jesteś.
<laughs>
Bella, gdzie jesteś? Odezwij się!
Vito.
Bella!
Co robisz?
<laughs> Oh my god, dobra, słuchajcie, szukam, bo ja tutaj się bawię, a zamiast jej szukać. Dobra, gdzie ty jesteś, cwaniaczku? Muszę ciebie znaleźć.
Mm, a ile czasu już minęło?
Zero, bo jeszcze nie odpaliłem stopera.
No chyba żartujesz.
<laughs> Nie no, żartuję.
Mm.
Tu jej nie ma.
No bo ja nie odpaliłam stopera i muszę wiedzieć takie rzeczy.
<laughs> Nie musisz wcale wiedzieć.
Chcę wiedzieć takie rzeczy.
Dobra, gdzie ona jest?
Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest?
Ojejku.
Dobra, muszę wszystkie załatwić tutaj w te wicie.
Ups.
I ją znajdę zaraz.
<clears throat> Nie. Nie szukaj mnie.
Pyk, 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 pyk. Nie, ona jest w jakimś budynku teraz na pewno.
Jak ci tamte wicie wystarczą. Ona jest w jakimś budynku. Na pewno.
To nie jest ta, dobra.
Na pewno już minuta minęła.
No minuta minęła, no. No i co z tego?
No, dobrze. To teraz już wiem, jak to liczyć.
<laughs> Oh my god.
Powiem ci coś.
Tak.
Dobra, za minutę będzie druga minuta.
No ja wiem, tak się domyślam właśnie.
Chła, chła, chła.
Dobra, gdzie ona jest? Szybko się dosyć schowała.
Jestem głodna.
Więc...
No, bo ja taka szybka jestem.
Ech, powiedz tylko, czy w budynku.
Nie mogę ci tak szybko mówić.
Powiedz.
To będzie za łatwe. Bo nie będzie wtedy cały punkt dla ciebie, tylko połówka powinna być.
<laughs>
A ty powiesz, nie, nie, no przecież cię znalazłem.
Dobra, i nie ma jej tutaj nigdzie, no co ja mam zrobić?
<laughs>
Patrzcie, no szukam cały czas. Wszędzie pełno jest Wici, a jej nie ma.
Wici. Jak? Jakie wicie? Hmm, coś mi powiedziała, ale dobrze, że nie powiem. No. Dwie minuty.
Dobra, tutaj jej nie ma, okej, idę, słuchajcie, zobaczyć do...
Chyba.
do szpitala.
Minęły. <clears throat> Ze mną wszystko w porządku. Ja nie muszę iść do szpitala.
Nie, ja wiem. Dobra, tutaj może gdzieś.
Co? Chciałeś powiedzieć?
Widziałaś mnie w ogóle?
Ja cię widzę ciągle.
No, na pewno.
Mam cię przed mymi oczami.
<laughs> Ty coś kłamiesz.
Nawet jak śpię, mam cię przed oczami. <laughs>
Siema, wiedziałem, że się tutaj schowasz, cwaniaczku. dwa dwa, mamy remisik. Dobra, stoczymy...
Bo mi się nie chciało, to się nie postarałam, ty.
Stoczymy epicką walkę teraz, dawaj, tepnij do mnie.
Nie masz szans.
Wicia kontra Wicia będzie.
Synek. <laughs>
Czekaj, tylko e, ja muszę chlebka sobie wziąć.
Wiem, że jestem wicią. <clears throat> No to masz, ja ci dam. Trzeba było poczekać.
Dobra, już sobie sam wziąłem. Pyk, dobra.
No i co?
No i Wicia kontra Wicia. Zobaczymy, kto wygra, słuchajcie, i to zdecyduje o wygranym dzisiejszego odcinka. Także uwaga.
Tak jest! Ha, ha, ha!
Ja się tutaj zamieniam w Wicie. Dobra.
Ja tutaj jem.
Trzy, dwa, jeden, fight!
Ja już zjadłam. Fight! A masz!
Pyk.
Ej, idź stąd! Poczekaj!
Co ty z mieczykiem zrobiłaś?
Mieczyk, jeszcze raz!
Co ty zro...
Mieczyk!
Co zrobiłaś?
Hmm. Wyrzuciłam.
Jak jeszcze raz? To jest oszustwo.
No ja, ja nie byłam mieczykiem.
Masz serduszka?
Nie mam.
No nie, ale ona oszukuje, słuchajcie, za każdym razem. Już bym dawno wygrał to.
Jak to się robi, że ja miecza nie mam? <clears throat> W ręku.
Dobra, masz już?
Poczekaj, mam pół życia. Dobra, może być tak.
No nie, no mogę poczekać.
Niech będzie.
Gdzie masz mieczyk? Nie masz w ręce mieczyka.
Nie no, mam już.
Ile masz życia?
Yy, pięć serduszek.
No to nie, musisz mieć max.
Sześć. I pół. Ale już mi nie urośnie, bo... A nie, mam jeszcze
Zjedz chleb, masz tu jeszcze.
pewsztyk.
Trzymaj. Jedz ten chleb cały czas. <laughs> Już?
Dobra, zjadłam. Be, bekłam po jedzeniu.
Wszystkie serduszka masz?
Tak!
Dobra. Trzy. Mieczyka nie masz. Co ty robisz?
Ale mam szpilki.
Zdejmuj to.
<laughs>
Trzy, dwa, jeden, start. O ty oszuście.
Nie! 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 Nie, jedź te!
Jest! Ja pokonałem ją z armorem i wygrałem, słuchajcie.
Bo ja nie umiem! Jakim marmurem to są tylko szpilki!
<laughs> Jestem the best, słuchajcie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał.
Rewanż!
Jeżeli tak, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Chodź tu! Pa!